Przygotowaliśmy cały program różnych wydarzeń nawiązujących do wyborów czwartego czerwca. O części już Państwo byliście informowani, część jest inicjatywą w miarę nową, trochę w nowym wymiarze. Stąd też chcieliśmy zebrać wszystkie te myśli, informacje o tym, co będzie przygotowywane i zaprosić wszystkich na takie miejskie obchody czwartego czerwca. Inicjatywa mająca najdłuższą historię, nawiązująca wprost w ogóle do obecności i działalności pierwszej Solidarności na Opolszczyźnie. To inicjatywa, która wyszła z, od pana Romana Kirsteina. Inicjatywa nawiązująca do tego, żeby utworzyć w mieście Izbę Pamięci, która honorować będzie tych ludzi, którzy wtedy tworzyli tę pierwszą Solidarność. Wszystko wskazuje na to, że jesteśmy już w takim finalnym punkcie przygotowywania tej inicjatywy. Kształt wystawy mieszczący się w Izbie Pamięci został przygotowany przez Romana Kirsteina i osoby z nim współpracujące. Pracę kontynuować nad tym wydarzeniem będzie pani Urszula Zajączkowska, która wcześniej była w Komitecie Społecznym zajmującym się tą inicjatywą. Taka jest decyzja tego komitetu i również rodziny pana Kirsteina. Tak też wspólnie uzgodniliśmy, że dokończenie prac związanych z otwarciem Izby Solidarności, pierwszej Solidarności, będzie należało do pani Urszuli Zajączkowskiej i osób dotychczas współpracujących w tym projekcie, oczywiście bez świętej pamięci pana Romana Kirsteina. Wystawa będzie mieścić się w budynku nowo, nowym budynku Centrum Dialogu Obywatelskiego przy ulicy Damrota i ulicy Krakowskiej i tam w dniu czwartego czerwca e, nastąpi otwarcie, takie symboliczne otwarcie tej, tej wystawy. Opole i Opolszczyzna wreszcie po, po tylu latach doczeka się w sumie pierwszego miejsca, które honoruje opozycjonistów i honoruje ludzi pierwszej Solidarności. Druga inicjatywa to jest inicjatywa pana przewodniczącego i Rady Miasta, inicjatywa związana z nadzwyczajną sesją Rady Miasta. To pierwsza taka nadzwyczajna sesja, która będzie miała miejsce czwartego czerwca. My w ciągu roku zawsze obchodziliśmy święta trzeciego maja, jedenastego listopada specjalnymi sesjami, ale w tym roku radni zdecydowali, że również czwartego sesja, czwartego, przepraszam, drugiego czerwca spotkamy się na nadzwyczajnej sesji. Już tłumaczymy dlaczego drugiego, dlatego że to jest niedziela, więc jest to dzień, w którym jest to dzień wolny od pracy, więc łatwiej będzie mieszkańcom, a na tym nam bardzo zależy, uczestniczyć i w sesji, i w wydarzeniach związanych z sesją. I o tym myślę pan przewodniczący.